Pięknie tu, Ilona, co?
Pięknie.
Mi też się podoba. Wiesz, gdzie jesteśmy?
Właśnie nie. Opowiesz mi trochę?
Jasne. Bo jechaliśmy w lewo, w prawo, tutaj się mijały miejscowości. Jesteśmy w Naterkach. Czy coś ci to mówi?
Naterki? Tak. Jedno z najbardziej znanych pól golfowych w północnej Polsce.
Dokładnie tak. Bardzo piękne pole golfowe jest tu w okolicy, ale nie tylko, bo są też tutaj piękne domy drewniane produkcji firmy.
Castor.
Dokładnie tak. Ale nie taki mobilny, taki twój ulubiony, taka twoja smykałka, nie. Tutaj dzisiaj zamienimy się rolami. Ja pokażę Ci dom produkcji firmy Castor, który został zbudowany tu na działce u klienta.
Tu stacjonarnie.
Dokładnie tak.
Okej, to chodźmy.
Pokażę.
Ostatnie dni brzydkiej pogody.
Właśnie, narzekaj, zobacz, jakie słońce wyszło.
No teraz akurat.
<laughs> Ilona, tam widzisz piękny już dom, ale zanim tam pójdziemy, odwróć się.
<laughs> Nie no, widoki przepiękne.
Pięknie.
Ale, nie dość, że widzę dom, to widzę tutaj taras.
I podejdźmy tam, bo to jest warte uwagi.
To jest robota Castora.
Tak. Dodatkowo do domu postawiliśmy tu piękny, duży, obszerny taras, na którym grzech nie powypoczywać sobie, nie odpocząć tu. Zobacz, inwestor dołożył piękne, czarne światła, do tego drewno, beton.
Beton oporowy, tak.
Siadamy?
Siadamy? Chociaż na chwilę skorzystamy.
Dwie kawy poproszę. <laughs>
No widok jest fenomenalny.
Też mi się podoba.
Zostajemy?
Czekamy na tą lepszą pogodę.
To co? Koniec relaksu. Pokażesz mi w końcu to, po co tu przyjechaliśmy.
No dobra, poleżą jeszcze, ale tam czeka naprawdę perełka.
Idziemy. Biegniemy.
Popatrz tylko na to.
No pięknie. Wow. Naprawdę wow. Opowiedz mi trochę, Maciej, o tym domu.
Ilona, jakieś 6 metrów w szycie, 8 metrów długości, 96 metrów w całości, 3,5 metra tarasa razem ze schodami, 25 metrów przeszkleń, no i dwie sypialnie, salon, łazienka, wszystko co jest potrzebne do przepięknie spędzonego czasu weekendu nad jeziorem.
Idziemy znowu na taras. Maciej, powiedz mi, w czym ten dom jest wyjątkowy?
Tak?
Bo widzę, że on jest inny niż te domy naście lat temu budowane.
Wyjątkowy w całej klasie, ale przede wszystkim wyróżnia go ten nowoczesny architektoniczny wygląd tak zwanej nowoczesnej stodoły. I tutaj się opieramy na dachu, który nie ma okapów.
Mhm.
To jakby tworzy, że te domy mają inną bryłę. Dach nie wystaje poza obrys budynku, nie ma tych zwisających form okapu.
To nadaje takiej nowoczesności tej bryle, tak?
Jeszcze zwróciłam uwagę na piękną elewację.
Tak, elewacja ażurowa z deski impregnowanej ciśnieniowo, a pod nią specjalnie membrana czarna UV, po której raz spływa se woda, dwa słońce i czas nie powoduje, że ona w jakiś sposób będzie blakła. I w elewacji została też ukryta rynna, czyli cała woda z dachu jest odprowadzona poprzez niewidzialną rynnę, a mimo wszystko wszystko jest jakby bezpiecznie i pod względem wody czy jakichś tam szkodników, jakichś innych rzeczy to działa.
No i widzę to połączenie kolorystyczne, czarne z drewnem, takie najmodniejsze w ostatnich sezonach.
Zgadza się. Tu mamy taką imitację czarnego betonu, co bardzo mi się również podoba. No a ten kolor takiego drewna podkręconego, tego takiego orzechowego, ładnego koloru z czarnym, moim zdaniem sztos.
Elegancja.
Chcesz zobaczyć, jak to wygląda w środku?
Chętnie.
Zapraszam. Patrz na tą elewację.
To o tym mówisz.
No. Ilona już wie. Patrz.
O, i jest rynna schowana, tak jak mówiłeś.
Ilona, ten widok, co?
Budzić się w takiej sypialni to marzenie.
Żal wychodzić.
Żal wychodzić. Co jest na górze, Maciek?
Standardowo, dwie sypialnie. Jakby nie ma tutaj wielkiego szału, jest po prostu to, co jest potrzebne do odpoczywania po ciężkim dniu, po ciężkim relaksie na tarasie. <laughs> Więc dwie obszerne sypialnie, jedna z przepięknym, dużym widokiem, bo to jednak przeszklenie całościowe robi tu tak niesamowitą robotę.
Tak.
No i druga sypialnia po drugiej stronie.
I widzę, że tak, jest małżeńskie łóżko plus łóżko rozkładane, więc 3-4 osoby w tej sypialni i w kolejnej sypialni dwie co najmniej osoby, plus nawet jakieś dzieciątko do tego.
Myślę, że dom, powiedzmy wtedy nie super komfortowo, ale może spokojnie pomieścić 8 osób, tak? Bo jeszcze na dole mamy kanapę, którą można rozłożyć, więc jeżeli chcemy zrobić jakąś imprezkę i zaprosić 8 osób, to spokojnie.
Tak.
Komfortowo dla 4-5 osób na pewno. 6 osób myślę, że też jest jeszcze dalej komfortowo. Tak?
Super, chodź mi jeszcze dół pokaż, bo nie widziałam. Dół równie zachwycający jak cała reszta.
Nie no, dół to jest w ogóle już, wiesz, perełka tak naprawdę tego domu, bo jedna wielka, duża, otwarta przestrzeń. No, ważna, zamontowana klimatyzacja, zimą będzie podgrzewała, latem będzie chłodziła. Widok niezmiennie przepiękny, dalej to samo.
Niezmiennie, dokładnie.
Super, jeżeli chodzi o dodatki dobrane przez inwestora, bo dla mnie to jest w ogóle malina, tak? Ten duży żerandol z motywem liny, jesteśmy w końcu nad jeziorem na Warmii, więc warto takie kultywować. Plus te czarne, całe oświetlenie, super, tak?
Ja jako kobieta zauważyłam też dużą, przestronną kuchnię. Wszystko można w niej zrobić.
Pełnowymiarowa, zobacz, piekarnik, zmywarki szukaj, gdzie jest? Gdzieś tu po prawej, po lewej, jest tu? Nie? Jest, wiedziałem, że będzie zmywarka. Więc zmywarka jest, lodówka, trochę alkoholu i sprzętu do alkoholu. Czemu nie? W końcu przyjeżdżamy się tu relaksować. Zobacz, na wejściu duża, obszerna szafa. Pomieściła boiler, jakieś podręczne sprzęty, plus miejsce na powieszenie swoich kurteczek. Skrzynka elektryczna również ukryta.
Schowana.
Wszystko przemyślane i ze smakiem.
O tak, dokładnie. Jest jeszcze jedno pomieszczenie w tym domu, którego nie widzieliśmy. Łazieneczka.
Wow! Też jest zrobiona naprawdę dobrze.
W klimacie.
Ilona, jakbyś znalazła ten dom w ofercie wynajmu na Booking, to ile dałabyś mu gwiazdek?
6.
No widzisz, a pod nazwą Nateria możesz znaleźć ten dom na Booking i go zarezerwować.
O, proszę, na Bookingu już jest.
Tak, więc zabieraj znajomych, rodzinę, przyjeżdżaj, rezerwuj, odpoczywaj, a jak stwierdzisz, że taki dom chciałabyś właśnie posiadać, no to wtedy zapraszam do Castora, gdzie na spotkaniu telefonicznie, drogą mailową lub w każdy inny dowolny sposób możecie po prostu z nami się skontaktować i zamówić taki oto piękny dom drewniany naszej produkcji.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej naszych produktów, to zapraszamy na stronę Castora www.castor.net.pl, ale także na stronę Europa Campers www.europacampers.pl. I do zobaczenia. Dobrego sezonu.
Cześć!